Pokój i dobro, kochani. Dziś jest pierwsza sobota miesiąca, czwartego marca. W Polsce obchodzimy święto świętego Kazimierza Królewicza, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Kochani, w dzisiejszej Ewangelii Jezus podaje nam sposób, jak powinniśmy się wzajemnie miłować. Odwołuje się do relacji, jaka panuje pomiędzy Jezusem a Bogiem Ojcem. Mówi: jak Ojciec mnie umiłował, tak i ja was umiłowałem i wy wzajemnie powinniście się miłować właśnie w taki sposób. Poza tym Jezus proponuje nam dzisiaj przyjaźń. Mamy zapewne wielu różnych przyjaciół, których kochamy, lubimy i myślę, że to jest bardzo cenne. I Jezus również proponuje dzisiaj Tobie i mnie, abyśmy zostali Jego przyjaciółmi. Przyjaciele to ci, którym mówi się więcej niż na przykład sługom, niż osobom, z którymi jesteśmy w sposób służbowy. Jezus mówi: już was nie nazywam sługami, ale nazywam was przyjaciółmi, ponieważ oznajmiłem wam wszystko, co mój Ojciec wam powiedział, co mój Ojciec mi powiedział. A więc, kochani, Jezus zaprasza nas do takiej przyjaźni, ale mówi, że ta przyjaźń polega na tym, że moim przyjacielem możesz być wtedy, kiedy spełniasz to, o czym ja tobie mówię. Nie tylko gdy będziesz deklarował swoją przyjaźń, ale jeśli spełniasz to, o czym Jezus mówi, dotyczące Jego miłości i miłości wzajemnej pomiędzy nami, pomiędzy braćmi, to będziesz prawdziwym przyjacielem Pana Jezusa. Ktoś powiedział, że jeżeli twój przyjaciel przestał być twoim przyjacielem, to znaczy, że nigdy nim nie był, bo prawdziwy przyjaciel to ktoś, kto jest z tobą na dobre i na złe. O tym mówiliśmy we wczorajszym odcinku. Kochani, w języku polskim tym samym terminem miłość określamy bardzo wiele różnych rzeczywistości i w związku z tym czasem dochodzi do różnych nieporozumień. Na przykład tym samym terminem miłość mówimy o miłości do ojczyzny, miłości do Boga, o miłości oblubieńczej małżonków, chłopak do dziewczyny, o miłości rodziców do dziecka, dziecka do rodziców. Kochamy również swojego nauczyciela czy jakiegoś idola sportowego, muzycznego. Również kochamy naturę, kochamy psa. Mówimy cały czas kocham, mówimy o miłości. Również dzisiaj w Ewangelii Jezus mówi, że nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Jezus nie tylko mówił, nie tylko w sposób teoretyczny to przedstawiał, ale rzeczywiście umarł na krzyżu za nas, za tych wszystkich, którzy chcą skorzystać z Jego zbawczej mocy. On nie chce uszczęśliwiać na siłę, ale ci, którzy chcą, chcą być Jego przyjaciółmi, mogą podejść pod krzyż i mogą skorzystać z tej łaski.
Oczywiście to jest tak, że każdy z nas powinien zginąć na krzyżu za swoje własne grzechy, ale nie musimy tego robić, dlatego że Jezus umarł za nas wszystkich raz na zawsze, za wszystkie grzechy wszystkich ludzi. Przy okazji tych słów przypomina mi się postać świętego ojca Maksymiliana Kolbego z mojego zakonu, franciszkanina, co więcej z mojej prowincji zakonnej, który oddał swoje życie w Auschwitz za drugiego współwięźnia. Wziął sobie do serca te słowa Pana Jezusa i nie wahał się, aby wystąpić na placu apelowym i powiedzieć o, i poprosić esesmana o to, żeby mógł dokonać zamiany. Całkiem niedawno, kochani, dotarła do mnie informacja, jak to tak naprawdę było na tym placu apelowym. Mianowicie, kiedy święty Maksymilian wyszedł, to esesman szukał jakiegoś tłumacza i zresztą powiedział po niemiecku, czego chce ta polska świnia. I ponieważ ojciec Maksymilian od razu po niemiecku, pięknie, ponieważ znał ten język, powiedział, że chce oddać życie za tego człowieka, to wtedy zdarzyło się coś, czego nigdy nikt nie słyszał w Auschwitz. Mianowicie esesman zwrócił się do niego nie jaki masz numer, czy numerze szesnaście tysięcy sześćset siedemdziesiąt, ale powiedział do niego, dlaczego Pan chce to uczynić. Słuchajcie, powiedział do niego, dlaczego Pan chce to uczynić. Czyli przyznał mu jakiś, jakąś taką godność, zobaczył w nim człowieka, człowieka, który kocha. Na zakończenie, kochani, chciałbym jak zawsze przekazać Wam Boże błogosławieństwo, abyście wzrastali w tej Bożej miłości, abyście byli prawdziwymi przyjaciółmi Jezusa na dobre i na złe. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.